No, tylko nic nie zwichnij.
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Za chwilę posmakujemy szczególnej atmosfery, jaką zapewniają mecze tureckiej Super League. Galatasaray zmierzy się z Antalyasporem.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Torreira. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Adresatem podania Lucas Torreira. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Wrzuca piłkę przed bramkę. Źle, nie oddalił zagrożenia. I z piłką Mertens. Piłka do Lucasa Torreiry. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? I z piłką Mertens. Czy trafi do siatki? Aj, teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Drużyna Ankaragücü udowadnia nam wszystkim, że w piłce nie chodzi wyłącznie o wielkie pieniądze. Jeśli tylko ma się pomysł na zbudowanie drużyny, można notować wyniki lepsze od spodziewanych.
Co prawda za nami dopiero początek sezonu, ale już teraz można ocenić ich Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Doskonała gra w obronie.
Torreira. Słyszycie Państwo, kibice wyrażają dezaprobatę z tak głupiego podania. Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Kiedy ktoś taki zbliża się do pola kar... Patrz, Tomku, to musi być gol.
Co za blok! Brawo! Lucas Torreira. Traci tę piłkę. Nakajima. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Piłka do Lucasa Torreiry. To musi być gol! Dobrze, zablokowany strzał. Strata piłki teraz. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Piłka odbita. Będzie rzut rożny. Centra w pole karne. Wybija piłkę z dala od bramki. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Powstrzymuje strzał. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
No to mamy 1-0. Torreira. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Hemdan. Starannie budują ten atak, szukają jakiejś dziury w obronie. Podanie teraz do Mertensa. Uwaga, musi to wykorzystać! Broni to! Niesamowita parada! Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Świetne, prostopadłe podanie. Dobra obrona, widać, że ma pewny chwyt. Piłka do Lucasa Torreiry. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Nakajima. Bez trudu radzi sobie z rywalem, ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. Dries Mertens. Szanują teraz piłkę, wymieniają podania. Zyskują na czasie. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. O, to musi wpaść! On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Pewne wejście we własnej szesnastce. Adresatem podania Lucas Torreira. Okazja! Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. Balci. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Teraz wspaniała okazja! Tak, proszę Państwa, mamy bramkę! Proszę bardzo, nie zwalniają tempa, podwyższają prowadzenie.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
No to mamy 2-0. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał, było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
To jest zawodnik, o którego władze Chelsea zabiegały od jakiegoś czasu. Teraz go mają.
Myślę, że zawodnik tej klasy wniesie do nich powiew świeżości. Ma wszystko, czego im potrzeba. Jakość, ambicje, determinację. To prawdziwy zawodowiec.
Dries Mertens. Coraz bliżej pola karnego Mertens. Teraz z tego coś może być. Próbuje teraz szczęścia. Oj no, blisko, blisko. Mocno, ale jednak obok bramki. Teraz naprawdę świetna piłka. To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza. Sergio. Hemdan. Sergio. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco, ale cała akcja kończy się stratą piłki. Larsson.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Jest! Jest! Nie poddają się! Mają kontakt! Jeszcze powalczą!
Antalyaspor'un golü
Aktualny wynik to 2-1. Ty do mnie, ja do ciebie, a czas płynie. Sergio. Torreira. Hemdan. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Uwaga! Nie może tego zmarnować! No, to było niesamowicie groźne.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 88 numara Kazımcan Karataş.
Siły strzału wielu może mu pozazdrościć.
Oyuna giren 6 numara Fredrik Mixio.
Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Podanie teraz do Mertensa. Czy trafi? I gol! Pakuje piłkę do bramki. Podwaja ich przewagę. W pełni na to zasługują.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
Mamy więc 3-1.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 3 numara Patrick van Aanholt. Oyuna giren oyuncu 2 numara Leo Dubois.
Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen güvenlik görevlilerinin talimatlarına uyunuz.
Zawodnicy Galatasaray mogą się dziś pochwalić dużo większym posiadaniem piłki.
Teşekkürler.
Całkowita kontrola nad przebiegiem spotkania raczej nie wróży dobrze drużynie przeciwnej. Prowadzący spokojnie sobie rozgrywają piłkę, a cenne minuty mijają.
Nie, nie, nie. Nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Rzut rożny. Podwójna zmiana. Czy to sprawi, że obraz gry się zmieni? Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki.
I z piłką Mertens. Znakomicie w obronie. Znakomicie. Groźna akcja zatrzymana. Sergio. Dobrze, teraz mija rywala. Ależ interweniował teraz we własnym polu karnym. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Mertens powinien to wykorzystać. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Co wyjdzie z tego podania? Piłka do Lucasa Torreiry. Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna strata piłki. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Decyduje się na strzał. I blok w odpowiednim momencie. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Hemdan. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Wspaniale rozwijał się ten kontratak, ale finalizacja akcji pozostawia dużo, dużo do życzenia.
Widzieliśmy tu niemal wszystko, co składa się na szybką ripostę. Następna taka kontra raczej skończy się bramką.
Hemdan. Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Groźnie było. Dobra interwencja. Ta kontuzja wygląda na poważniejszą. Sędzia przerywa więc akcję, by na boisko mógł wejść lekarz. Rzut sędziowski. W ten sposób wrócimy do gry. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Admir Mehmedi. No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Broni to bramkarz. A na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
Sergio. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów. Adresatem podania Lukas.
Bianca Costa, au Brasil, vai. On fonce dans le mur, on va se cracher. Ouais. Je t'abandonne au prochain virage. Oh nanana. Et si je devais tout recommencer, yeah. J'écrirais la même histoire. Bisous na boca quand c'est volé à l'eau. Casse petit câlin tout doux avant que ça ne devienne trop sauvage. Même si nos cœurs ne l'osent pas jusqu'au lever du jour, avant que le soleil nous... Amor, amour, oh nanana, oh nanana, oh nanana. Amor, amour, oh nanana, oh nanana, oh nanana. Amor, amour. À peine arrivé, à peine envolé.